O, dzień dobry.
Strzeż duszę i ciało mego i zaprowadź do życia wiecznego.
O właśnie otworzyłem, Krzysiek otworzył, ja okno otworzyłem, żeby wietrzyło się po nocy.
Święty Archaniele, Archaniele, Boże nas walce, a przeciw szackom i niegodności złego ducha.
No i właśnie o, chcę właśnie powiedzieć, tylko nie będę pokazywał, nie będę na razie.
Naszą modlitwą, by oby go Bóg pogronić raczył pokornie.
Chcę ogółem kupić.
O to prosimy, a Ty władze niebieskie przed szatana i inne dusze złe, które za niewygodę duszy ludzkie po świecie krążą, mocą Bożą trąć do piekła.
Dobrze zaoszczędziłem na tamtym kanale, co mi usunęli, ale ogółem poszło do prokuratury. Prokuratura się zajmie tym wszystkim i proszę dla prokuratury, żeby po prostu
Amen. Święty Rafale, Archaniele, Ty czuwasz przed majestatem Bożym, a
żeby zajęła się. Macie wizerunek, będziecie widzieć, jak to osoba wygląda.
poleceniem Trójcy byłeś przewodnikiem Tobiasza w czasie jego niebezpiecznej wędrówki.
Ja właśnie rozmawiałem też z adwokatem, jak to wszystko
Prosimy Cię, czuwaj nad naszymi drogami, ostrzegaj nas przed każdym gorącym niebezpieczeństwem.
przyjdą o papiery i ogółem proszę prokuratury o zajęcie się tej
Amen. Modlitwa do świętego Krzysztofa. Boże Wszechmogący, na nasze
sprawy, a ja ogółem planuję, jeszcze to nie wiadomo, czy to ta działka, chcę sobie taką mieszkalną budynek, ja tam i prąd,
życie krzyża wiary niebezpieczeństwa. Wysłuchaj męczennictwa wstawiennictwa świętego Krzysztofa, abyśmy nosili w sobie Chrystusa i wspólnie z naszymi bliźnimi pewnie dążyli do celu, dla którego jesteśmy stworzeni.
piecyk jest, dużo ziemi, ogółem 250 tysięcy, a jak nie, to ogółem
Amen. Ty święty Krzysztofie, weź nas dusza nieostateczne
muszę chyba muszę zacząć nagrywać lajty, zbierać pieniądze, a jak nie, to kupię coś
oddane służbie Najświętszego Pana, rozproszenie ziemskiego życia, walka o byt, krótkowzroczny egoizm oddzielenia się nas od rzeczy świętych
jeszcze może lepszego, bo jest za 29 tysięcy. Bo teraz czekam na przelew 7 tysięcy właśnie z tego nowego kanału, z tych reklam.
uzależniający przyszłą wieczną od teraźniejszości.
Temu muszę nagrywać te filmy, a nie nagrywam na razie lajtów, ponieważ sami zauważyliście, że jest bardzo dużo zachorowań na tego wirusa, ale ogółem ja jestem zdrowy, dobrze się czuję,
Wypyt nas u Boga łaski czułej pamięci o nim raczy to przez odpoczynka w radości i wieczności. Niech światłości obecności Bożej gości w nas naszym sobą od zrodzenia ducha nadzieję wiekuistego szczęścia po śmierci.
nie kaszlę, nie pluję. <laughs> I właśnie chciałem was poinformować to, że
Amen.
O, właśnie rozmawiałem. O, i Paweł.
Modlitwa domu. Boże nasz Ojcze, nawiedź ten dom i oddal od niego wszelkie grozy, zasadzki, niech w nim przebywają Twoi święci aniołowie i strzeżą nas w pokoju, a Twoje błogosławieństwo niech nas zawsze towarzyszy przez Chrystusa Pana naszego.
Ja wcześniej też nagrywałem, że Paweł chce mi w jakiś sposób pomóc, bo ogółem nie ma tutaj takiej zaufanej osoby, tylko korzysta,
Amen. Jezus, zmiłuj się nad nami.
że ktoś jest osobą popularną.
Daj nam zdrowie, szczęście, żeby żyliśmy w zgodzie, pobożności przez Chrystusa Pana naszego.
O, widziałem znów,
Amen.
że nagrywają, o, kubek za 2000, a ten, co nagrywa non stop.
Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.
A co to was ogółem interesuje, ta szkolna 17 i głupoty takie gadacie? To temu ja chcę ogółem, jak nie działkę, to poczekam, bo rozmawiałem. A ja nie jestem, przepraszam bardzo. Ty paluszka, to sobie możesz.
Ale chcę tylko...
Jak ja nagrywam, to proszę się nie odzywać. Ja nie chcę, żebyś ty istniał na moim kanale.
Dobra, to ja nagram.
No właśnie. Sobie nagrywaj sam.
No.
Ja nie muszę. Wcześniej jak nagrywałem to non stop.
Dobra, cicho.
Lubiałeś sobie przyklinać.
Cicho.
Co ty planujesz może z tymi, z wykopem, żeby znów mnie usunąć kanał. Może być bezrobotnym.
Z dupą, a nie z wykopem.
To moja praca. Ty sobie pójdziesz do pracy, będziesz pracował. Ja lajtów nie robię. Ja nie wykorzystuję ludzi, żeby ludzie... Kto będzie miał ochotę, to pomoże. Kto nie będzie miał ochoty, to nie będzie pomagał nic. No i już. O, Asia Basia nie odzywa się. Zapomniała. Wszyscy zapominają. To trudno, co zrobisz. Tak bywa.
Jeszcze raz druga część.
A proszę, jak ja nagrywam, to nie nagrywaj. Ja nie wiem, ja nie rozumiem.
Przepraszam.
Ty zawsze się wtrącasz tam, gdzie nie trzeba. No, policja też będzie wiedziała, jak ja kupię działkę, całe te, to po prostu
Aha.
powiem, że po prostu Ja tutaj nie muszę przybywać, ponieważ o, była siostra, była 5 dni temu, o, jutro, no 5
Dobra. Dzisiaj, a nie jutro.
dni temu była, całe te, no on ogółem. A czemu ty się ogółem nie przebierasz, nie myjesz się?
Umyję się cicho i podgolę się cicho.
Ja nie wiem.
Idę zaraz wody nastawić.
Ja idę, będę chciał się umyć. Zaraz nam wszystko będzie kurwa śmierdzieć. Jak? A muszę wyjąć z pralki, bo tam wrzuciłem te spodnie wczorajsze, co chodziłem. Muszę powiesić, wypłukać, bo tam płyn jest w misce i powiesić na podwórko. No, masz tyle prania. Pralka jest. A nic ty się u ciebie nie chce robić.
Zaraz umyję się, podgolę się, powiozę podanie do firmy. Do
A właśnie mówiłem.
zdać podanie muszę i
O, też. Jeszcze mam pół kubeczka. O, tamten kubek poszedł. Dla dziewczynki. No, mają dużo pieniążków nazbierać. Widzicie, jakie są choroby. Temu ja jest ten ogółem wirus. Temu ja trochę zatrzymałem się, jak to się mówi, żeby ludzie, mają ludzie, niech sobie innych oglądają, niech innym pomagają. No i już na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć wam. A okno otworzyłem dobrze. Trochę świeżego powietrza.
No i tak właśnie <clears throat> chciałem powiedzieć. No dobrze, o, mam dwie patelnie, całe te wszystko nowe. No, tam się przyda. A jak nie, to w innym miejscu kupię. A jak nie, to rozmawiałem, to... A nie muszę mówić, co planuję zrobić z tym. Temu ja nie zgadzam się, żeby mnie ktoś ogółem nagrywał. A w niedzielę o 15 Protex. Kobiety będą strajkować. No u nas w Białymstoku ma być. Na Lipowej.
Na rynku Kościuszki, nie na Lipowej.
No na rynku Kościuszki, to Lipowa zaraz chyba jest.
Tak.
No tak, no właśnie. No widzicie? On zawsze się wtrąca. Dlaczego ty, jak ja ty nagrywasz, to ja nic ci nie wypowiadam na żaden twój temat. A ty zawsze, jak ja nagrywam, to co ja powiem, to akurat ty już pu, pu, pu. No sami widzicie, ja nie będę nagrywał. Temu ja mało filmów tu nagrywam, bo jest tutaj ciężko nagrywać. Niech sobie nagrywa Krzysztof.